Mapie cichy krok jak cień, co nigdy nie znika. W CS2 jest jak duch, co w mroku skrycie się ukrywa.
Kurde.
Gmeł995, cichy cień w CS2. Pod osłoną nocy, tam gdzie nie patrzysz, on jest. Pod osłoną cienia, zawsze na szczycie. Gmeł995, niewidzialny jak wiatr, który wieje.
Dobra, to już jesteśmy wszyscy ten, na tym Discordzie w piątkę, tak?
Tak.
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 To ja pójdę A.
Ja B.
To ja A.
Dobra, to mogę grać cave'a.
To ja fikuję z tobą.
Jak ktoś mi da pójdzie?
Ja mogę iść mida.
No generalnie mogę grać mida jak ten.
Bez różnicy.
Okej.
To leć na mida.
Tylko w pierwszej rundzie dawajcie 3B i nie wiem, dwóch donat dawajcie w pierwszej rundzie.
No dobra.
3B i dwóch donat dawajcie i dawajcie info.
Na razie rampy nie widać.
To będzie A.
No. Dobra, już lecę.
Leci A, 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 A.
Czy ja wiem?
No.
Jest.
A jednak tak.
No dlaczego nie mogę trafić?
Kurde, ko jeszcze żyje?
Jak wjechali? Donatem, tak?
Nie, mainem.
Nie. Mainem, mainem. Smoki palak poleciał.
No nie mocno.
Dona czysty. Może wejście.
Main chyba. Main jest.
W smoku pewnie siedzi ktoś.
O, jest main.
Za boksem bolo.
Tak.
I main.
Dobra, wchodź, wchodź, uzbraj jeden.
No i jeden zbraja, a drugi patrzy.
No, dawaj do dwóch dojdziemy.
Kurw.
Nawet.
Nice.
Nie mam czasu chyba.
Zdążysz chyba.
Nie, nie było, nie, muzyka była.
Tak?
No.
Tak.
A kurno.
Nice try.
Nie, niestety.
Sekundy niecałej. Elo, elo, z tej strony Gmeł95 i mam dla was małą wiadomość. Kochani, dołączyłem do ekipy sportowej Reges Mortis Industries. Kochani, mamy swój team e-sportowy w CS2, tak więc polecam oglądać nasze postępy i zobaczymy, jaki będzie pełny team. Jeśli wam się spodoba, to możecie polubić mój kanał, kanały kolegów z teamu na fanpage'u są podane daty, kto z kim gra, jakie gry, tak więc mam nadzieję, że wam się spodoba. A ty, Venom, co o tym myślisz?
А, не, ну
Widzicie? Nawet Venom poleca. Trzymajcie się i elo!
Kuźwa, ja dopiero zaczynam robić.
Dobra, ja idę mida.
Czuję najgorsze niż Chloe.
Ktoś musi ze mną tylko tego mida grać.
Co?
Czekaj, ktoś mi da ze mną?
O, ja będę sobie na mida.
Mida?
Mogę z tobą iść.
Albo dobra, to iść.
Dobra.
Ja w ogóle nie rozumiem.
Ale to jedna osoba, jedna donat, tak? Jedna mid i dwie na B. Czy jak?
Ta dwie mid gra, dwie B i jedna A.
Ja będę na A wtedy.
Okej, to gdzie ja mam iść? Na B.
Na B, chodź.
Idę do ciebie, Agatka.
Chodź ze mną.
No idę, idę.
I tam A chyba.
Nie będzie raczej B.
Mid, mid, mid.
A, znowu wszyscy.
Kurwa.
Lećmy, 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 lećmy.
Biegnę.
Klaudia.
Ja patrzę na mida jak coś.
Dostał.
Wyjdziecie z mida.
Po lewej był.
Trzy są.
Dwóch side i przy smoku jest. Paka mógł pójść na B. A nie, leży paka.
Nie mam defuse'a, to jest przegrana.
No sobie po fragi.
No, no.
Mam chcieć ci Zeusa dać. Albo i nie.
<laughs> Wiedziałam, że to bolo.
Ja też wiedziałam, że to Bolo.
<laughs> To widać po ruchach po prostu.
No, to prawda.
Jego nawet nie znam jakby, nie wiem.
Umiecie insta na ten, na mida, czy nie?
Nie, nie umiem.
Dobra.
Nie, ja po CT nie, smoków nie.
To dawaj. Spoko, spoko.
Ja smoki to tylko bardziej po drugiej stronie.
I są na czy na B iść?
Oni mida ciągle łażą. To może więcej
No.
Nie, maina szli.
osób tego mida na razie. Maina?
Tak, maina A wchodzili.
B teraz musi być, no, no.
A, no tak. Dobra, dobra.
Ja wrócę do B.
O fuck,
To kurwa smoke.
Uważaj tam je.
czyli idą, idą.
Idą mida.
Ja zostanę na
Chyba trzech albo czterech na midzie było.
B już, wiecie, ten. B jest coś.
Popłaczę się. <clears throat> Ja nigdy nikogo nie zabiję chyba.
Fajnie, no.
Info jakieś?
A.
No na midzie byli.
Fiku, pytanie mam do ciebie.
No.
Kurwa, jak ta gra działa?
Jak ty zabiłaś mając 0 damage'a?
Nie, no w następnej będzie pokazane chyba, czy nie?
No tak.
Mhm.
Aha, dobra. Bo mindfucka miałem, jak to zobaczyłem.
Uuu. 31, nie, ta gra jest śmieszna.
Nie grają.
Ja gram eko.
No dobra. Zagrajmy może ten, defensa bardziej. Ten. Ja spuszuję sobie A może.
Chloe, w ogóle jak tam było studia?
Mhm.
Mogę cię busnąć na tym, na kogoś.
Zostańmy.
Dobra.
Grajcie defensywnie B.
Dobra, pójdę na
Ja cię busnę może na tym. Pójdź niebieskiej i pomarańczowy może na tym.
Yep.
Na B.
Spoko.
Dzięki.
Ja zasmokowałam rampę.
Znaczy, ja pójdę na mida w sumie bardziej. Mid czysty.
B jesteś?
Idę na B.
Mają pakę. Nice.
Rampa, przychodzą smoka. PKB.
Cofam się.
Ja wracam od rampy będę.
Mid czysty był jak coś. Przynajmniej jak wtedy, jak potrzeba.
Patrzę rampę. Macie pakę na sajdzie, nie?
Tak.
Mhm.
Kurw. Lol.
Rampa, rampa jest. I Kate wyszedł.
No. Okej, Wunio. Chloe, ty już na studiach jesteś, czy jeszcze nie?
Co?
Ty już na studiach jesteś, czy jeszcze nie?
Ja nie słyszę, co ty mówisz w ogóle.
Dobra, czekajcie, dajcie mu zrobić.
Na studiach jesteś? No, w sumie racja.
Zajebiście.
Nice, brawo.
No pytaj się. O studia się pytałeś.
No, Franek.
Na studiach już jesteś, Chloe, czy jeszcze nie?
Ja? Nie powiem.
No. Mhm. <laughs>
Ja mam 12 lat. A co?
<laughs> Rzucam tego samego smoka na rampę. Jak coś.
Dobra, dobra.
Okej.
Wtedy dobrze się udało.
Jak zginę, to Franek WP bierz.
Spoko. A, bo ty mały żółty jesteś.
Ja patrzę maina O.
Uważaj, Kejwa, Klaudia.
Nie idę
O Boże,
O,
po ciebie.
wybiegli.
biegli rampę znowu.
Wszyscy B chyba.
Wszyscy, wszyscy dosłownie.
Mhm.
Ech. A, chuj tam. O kurwa.
Seta.
Cofam się. Dobra, trzeba sejwować.
Tak myślisz?
No sejwujcie, no. Nie zrobicie tego raczej.
Nie ma defa.
Ja mam.
A, ale nie masz czasu.
A to już nie ma czasu.
No nie.
No, dajcie save.
Teraz wyszedł.
Nie, dobra, pierdolę.
O!
Zagraj sobie tą AWP na A.
Idę B.
To było głupie. <laughs>
Wiem.
To mida w ogóle grajmy defense, niech ktoś jeden pójdzie donat. A kto chce pójść donat? Ja pójdę z wami na B.
Ja mogę.
Będziemy grali 3B, bo oni kurwa ruszują.
Ja pójdę na cave'a teraz.
No idź na cave'a i AWP niech idzie Templa na A.
Dobra.
Klaudia, gdzie ty idziesz?
Kurde, bo ja gorszy niż Chloe jestem już.
Też nawet.
O Boże, to...
Weź.
Halo, bo tu się nie
Mid.
To już jest.
dogadaliście chyba.
Jezu! Ale się wystraszyłam.
Mitsu, tak?
Ta.
Tak, trzech.
Ale nam idzie, tak?
Main, paka. A, dwóch.
Jebać ta OWP.
Kurw.
Nice.
Na donacie będzie. A ja tak nie.
Nice try.
Wiedziałem, że tam będzie.
Wow, ładnie. I tak było ładnie, no. 12-4, a my jakieś gówno robimy. Weźcie się skupcie. <laughs> Klaudia, ty chodziłaś B chyba. Chcesz iść donat? <laughs> Tak?
Bez różnicy.
Dobra, to AWP sobie zagram.
Ja nie mam pomysłu, co grać.
Dobra.
To mogę iść B.
Ja idę teraz Red Room. Piknę sobie.
Dobra.
Dadzą mi smoka, to cofnę.
Dobra, idę do donata.
Cześć Chloe.
Może być Red Room. I coś?
Jest pod rampą.
Będzie B.
Dwóch.
No, A, P, K,
Rampa.
Okej, się napierdalać.
A, P, K, A, P, K.
Obity jeden.
Apa, paka, paka.
Ida.
Na?
Tak.
Po głowie jest.
Kurwa bolo, no.
Berwa.
Dobrze, dobrze, brawo!
Brawo.
W końcu.
W końcu jakiś kill. Tak się kacza?
Możemy iść tak samo teraz.
Ja dziękuję.
Ja daję smoka insta mid.
O, Mike, siema.
Siema, spóźniłeś się tak z godzinę.
Siema, siema.
<laughs>
<laughs> Od życia spóźniony.
Serio tak długo czekaliście?
Zawsze spóźniony.
Uwaga, rush.
5 na 5.
Tak.
Rampa.
No dobra.
Znowu.
Pierdalają się do cave'a.
A ile macie?
Kurde, Heaven, przez cave'a, no, macie pakę.
Side.
Rzeź. Kuźwa, nie zdążyłem strzelić.
Spalił cave'a.
Ja pierdolę. I dwóch tam jest już.
Mhm.
Nice try.
Kliknąłem kurwa P przycisk przypadkowo.
Dobra, zróbmy kurwa jeszcze dwie rundy i będzie dobrze.
Klaudia, rzucisz coś?
Nie biorę znowu Zeusa i czekam na nich.
Pewnie, co byś chciała?
Masa, wystarczy.
A masz? Masz.
No, dzięki.
Ale weź ktoś kup defa.
No mamy defa jednego.
No wiem, ja mam.
Ja już hajsu nie mam. Ja z AWP patrzę na maina.
No Chloe, idź tam do środka, jak mięso.
Wjechali, Boże, Donata dwóch.
No to by.
Udostępnij ktoś ekran w wolnym czasie.
Kurwa, jak ci dostał? Paka.
Fuck. Od site'a na B jest jeden gościu.
To już dwóch jest na pewno na A.
Jeszcze tam miał ruiny.
Jeden na B jest.
WP jeszcze za grubą.
<clears throat> Wystraszyłam się znowu.
Ja pierdolę.
Stay.
Chyba niewyrównane. <laughs>
Jakby ja nieważne gdzie bym był, to bym to przegrał pewnie.
Oj weź.
Ja puszuję, zagrajcie sobie ten. Jeden donat i trzech wejdźcie. Idźcie trzech B teraz, ja sobie spuszuję A.
Dobra.
Ja to nie wiem, czy nie lepiej zostać na tych side'ach, bo...
No właśnie ten. Co ja by tak na ryzyko spuszuję. Na info.
Jakby mnie zastanawiam, jakim cudem wy tak szybko giniecie, nie?
1B. A znaczy.
Smoke B.
B będzie. Albo i nie.
Dwóch. Jeszcze jeden. Jeszcze dwóch, dwóch jeszcze.
Dawajcie do przodu. Idź Chloe.
Paka była, paka była.
Idź Chloe, Chloe.
Mogę donat.
Ty zawsze przeżyjesz, dawaj.
Chyba no. Paka A jest, to lećcie A.
A jeden może być gdzieś w plecy, albo na Red Roomie.
AWP jest. Bierzesz AWP?
Jak nie?
Biorę.
Dwóch side.
Dwóch tam jest.
Jeden obity.
Brawo.
I obity, ostatni.
Plantuję.
On B.
Kurwa mać.
Na raz defuj.
A, tamta paka jest po lewej.
Nie, kurwa.
Aha, no jeden pocisk poleciał.
Ja go w ogóle nie trafiłem, nie?
No.
Ja pójdę cave'a.
Mi coś? Mit.
I Heaven.
Pussy, no.
Jeden side.
Już są na site B.
Dobra.
Dobra, idziemy. Może być Red Room, uważaj.
No fuck.
Mhm.
Zablokowaliśmy się.
No, sorry.
Nie, spoko, spoko.
Ja pierdzielę.
Daj mi AWP pomarańczowy.
Jeszcze raz?
Dobra, idę na A. Będę w mainie.
Anek, weź siemkę.
Dajcie CMK, no.
Nie, dobra, to bez.
No jak?
Zagrajcie jeden donat i trzech B też w sajdzie.
Jadę.
Chloe, ty sobie weź, bo ty nie masz nic.
No dobra, to na B.
Pieniądze jak nie wiadomo co. To ona tobie rzuciła pewnie. Zasmokowali Red Room.
Może zostań, możesz rzucać ten Red Room.
Dali smoka z rampy.
Biegną do NATO chyba.
Tak.
Rampa.
Ktoś na B jest. Dwie osoby są. No, weź pusznij.
Uważaj Red Room. Patrz CT może niebieski.
Nice.
O kurwa. No i jak mi się sama broń zmieniła znowu, nie wiem.
Jeden.
CT, CT, CT.
Dostał głowę i idzie na mida. Na midzie jest pewnie już.
A do B. I był ostatni? Donat, donat jest.
Chloe, patrz w dół.
Przy donacie.
Ej, dacie przerwę? Please, please, please. No kuźwa, no, kto dał nie? Będzie przerwa teraz?
Mhm.
Dobra, zaraz wracam.
Udostępni ktoś ekran?
A już.
Daj mi tego smoka. Masz smoka jakiegoś?
Co?
Smoka.
Smoka jakiegoś dacie?
No ja mogę dać na tego Red Room.
I dwa flesze? O, no ja dam na Red Room jest od razu.
To ja dam na tego, na cave'a dam.
Możecie. Okej. Dawajcie do Red Rooma, zasmokuję i dawajcie, wpierdolimy się piątkę do tego smoka na Red Room.
Spoko.
I potem do was spróbujemy.
Agatka jesteś?
Na zdrowie.
Dzięki.
Na zdrowie.
Dobra, jestem.
No, w końcu.
Co w końcu?
No, ja daję smoka Red Room i wchodzimy w tego smoka Red Room.
Nie, już nie trzeba przerwować.
Nie, zaczął ich nerwić trochę.
Weź ty.
Spokojnie, przyda się na ostatnią rundę.
Co? Smoki? Gdzie rzucam smoki?
Dałem smoka Red Room. Dawajcie, a, ze mną, do mida, do Red Rooma.
Ja donat.
Chodźcie do tego smoka wszyscy.
Napierdalamy.
Dobra, nie wchodźcie tam może. No dobra, chuj już.
Fuck.
Kurwa.
No i plecy już.
Kurczę!
Dwóch.
Noż kurwa mać!
Nie, nie lubię pistoletów.
Czemu jestem sama?
CT.
Ale rzuciłam smoka, ja PD. Niezły miód.
Bola dostał one shota i tyle.
Dobra, to trzeba szybko skończyć. Rusha dawajcie na makach.
Powiem tak, Negeva biorę.
Rusha dawajcie na tych, na makach. Albo ja kupię teka, dwa fleszyki i ten. Umie ktoś smoka CT szybko?
Nie.
No to dobra, dawajcie A po prostu.
Widocznie nie. Ja mogę Donata co jedynie.
Nie, to do Nata lepiej dojechać. Dawajcie ten. Zafleszuję jeszcze raz. Zafleszujcie.
O, nie chciałem ciebie zabić.
Ojej, oj. Zawrotkę. No.
Aha.
Uuu.
No to ładnie. Nie! No sama mi się broń zmienia, przysięgam wam, przysięgam, to już któryś raz.
Prawda.
Kuźwa. Co za gra z dupy.
A nie, to nie jest ostatnio, pardon.
Co ja Q wciskam czy co? Muszę Q wciskać jakoś, nie wiem.
Nie, ja też tak miałem. Że strzelam i mi się broń na kosy przełączała, albo na granat.
No ale skoro nigdy mi się nie przełączała, to wątpię, żebym to klikała.
Znaczy ja miałem to w trakcie strzelania jakoś.
Nie wiem, o co chodzi.
Dobra, poczekajmy chwilę.
Heaven.
Jest heaven i jeden na midzie.
O fuck, sorry.
Long.
Jeden obity.
Long short.
Tak mi się wydaje.
No.
Kurwa.
No nie, no nie może tak być. Po prostu ten kolega za dobrze gra, ten, który jest pierwszy, i Bolo za dobrze gra. To jest niewyrównane.
No to chujowo rozlosowało, bo tam jest trzech takich, co wyszło z dziesiątki, a u nas jeden.
No. No, mówiliście, że tylko jeden u was gra, więc a to nieprawda.
No ten jeden.
Ważne jest, że jestem wyżej niż Kolo i jakby z tego się cieszę.
Mhm.
Spalony mid. Dużo mid.
No ja nie gram na poziomie Bolo, no.
1A.
Heaven.
Ja czekam na dojazd.
Na midzie jeszcze jeden jest. Kurw, dostał. No, dobra.
No ja pierdzielę, jeszcze Kamilka mnie zabiła.
Gramy rewanż, czy nie?
No.
Tak, tylko musimy jakoś inaczej składy, bo to nie ma sensu. No Gmeł! Na co ty czekałeś?
A ze mną jeszcze kolega chce pograć, bo odpisał mi dopiero, że w sumie to on są we trójkę i że możemy pograć.
Z Gaja bym nie strzelił.
No ale nas jest już za dużo.
Ale on by w ciebie wstrzelił.
Porażki minęło.
Jak zrobić teraz, żeby zagrać jeszcze raz?
Po prostu.